Razem ze mną Denis, na gorąco, jakieś trzydzieści sekund po tym, jak zszedł ze sceny. Siemano.
Siema, siema widzowie, witam.
Słuchaj, jesteś pierwszym gościem, którego znam z Freak Fightów, który chciał przestawiać i bić ochronę.
Nie no, kurwa, ktoś mnie od tyłu przyduszał. Później, zmieni- później mówił, że mnie nie przyduszał, mnie tylko przytrzymywał. Później na kogoś innego zwalał. Także kurwa już chuj w to, no co, jego praca. Nie mam pretensji, ale kurwa mógł mnie troszeczkę lżej złapać.
Przeżył?
No przeżył, przeżył, przeżył. Podał mi rękę, także jest okej.
A, bo ja myślałem, że ty go tam chciałeś jeszcze uderzyć, jak siedziałeś już.
Nie, nie, spokojnie, no, nie będę się bił z ochroniarzami tutaj, tak? On, on, on wykonuje swoją robotę, także podaliśmy sobie rękę i także jest okej.
Ja powiem ci, że jak oglądałem sobie, bo akurat nie oglądam zazwyczaj konferencji, bo nie mam jak, ale ten fragment akurat widziałem na żywo, no to widziałem, że faktycznie ręka była zapięta za twoją szyją i już się spodziewałem, że to będzie szybki czynnik dymogenny.
No, coś tam parę dymów było, ale poza kulisami, ale jest wyjaśnione, jest okej.
A, to już za kulisami gadałeś.
Tak, tak. No.
Opowiadaj, bo teraz wszyscy czekają.
Nie, poszedł, podał mi rękę, normalnie się doga- pogada, po, pogodziliśmy, także nie ma spiny nie- bezsensownej.
Pierwsza, pierwszy raz <laughs> serio widzę, żeby ktoś chciał tu z trzema, czterema ochroniarzami, żeby jeszcze ochroniarze się musieli tłumaczyć przed nim.
<laughs> Widzisz, <laughs> takie życie, ale aż, aż się spociłem. <laughs>
No, Alan cię popchnął też.
Popchnął mnie, w ogóle się nie spodziewałem, że mnie popchnie, ale, ale tak mnie popchnął, że nawet nie odczułem, tak jakby mnie komar ugryzł. <laughs> Bez siły, chłopak bez siły. Tyle trenuje, też napierdalał sterydy, <laughs> chłopak bez siły.
Okej. Jak cię popchnął, to też chciałeś go bić, ja też cię trzymało ze czterech chłopa.
Tak, nie, już się nie mogłem ruszyć. Jak już jest czterech chłopa i każdy wie, co ma robić, jeden za rękę, drugi za nogę, trzeci za pas, trzeci coś tam, to już nie ma, nie ma mocnego, tak? Tak jak już cię wykluczą w czterech czy w trzech, to już nieważne, jaki nie byś był silny, się nie ruszysz. A złapali mnie naprawdę bardzo mocno i już ciężko było się wyrwać.
A już widzowie pisali na czacie, że Alan się chwilę z ochroną poprzebychał, już zmęczony.
No, też się zmęczyłem, to się bardziej zmęczyłem, bo ja tam cały czas miałem aferę za kulisami też, ale jest okej.
Opowiadaj o tej aferze za kulisami.
Nie, to za kulisami, to za kulisami. <laughs> Nie mogę.
Ale musiałeś, a uderzyłeś kogoś? Tak serio.
Nie, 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 nie. Już, już, już niedużo brakowało, ale normalnie podeszliśmy do sprawy i podaliśmy sobie ręce.
<laughs> Niedużo brakowało, co to znaczy?
No, już dobrze wiesz, co to znaczy. <laughs> Już nie ciągnij za język.
Nie no, właśnie ja muszę to wyciągnąć.
Nie, no już szefowie wpadli, także żeby już nie było spin, także co tu dużo gadać więcej.
No dobra.
<laughs> Może coś powiem jeszcze, mam tutaj złoty sygnet, włas, własny wygenerowany, wy, dobrze powiedziałem to?
O. Wygenerowany.
Wy, wygenerowany. Bad Boy tu jest z moją pięścią, także jest złoty, czternastokaratowe złoto. Będzie oddany, na, będę go oddawał na wielką akcję dla szpitala dziecięcego w Gdańsku. Będzie można wygrać, także masz fajny tytuł.
Fajnie, bo wiesz co, już myślałem, że to będzie przewózka, a tu się okazało, że to szczytny cel, bardzo ładnie.
Ktoś jak mnie szanuje, ktoś, kto by chciał mieć złoty, złoty niepozłacany sygnet, mój własny prywatny.
Ale gdyby był jeszcze zalany krwią twoich wrogów, to by się drożej sprzedał.
No widzisz, no Alan chciał, żeby... Alan, Alan się cofał, bo myślał, że, że mu sygnetu przyjebie.
No ale przecież bym go, nie chciałem go bić. Zdjąłem sygnet i podszedłem, a i tak się cofał.
Wiesz co właśnie, bo widziałem trochę komentarzy, które były przede wszystkim za tobą, ale widziałem również trochę takich, które były negatywne i tam dużo osób pisało, że taki charakterniak, a walił go z partyzanta liściem. Chciałem, żebyś się do tego odniósł.
Powiem ci tak, gościa, który mi tak naobliżał, jeszcze nie spotkałem. Jak ktoś kogoś szanuje, to nie ubliża na pewne tematy, których nie powinien poruszać i tylko mam o, o to pretensje, dlatego go nie szanuję, dlatego go uderzyłem. Po drugie, czy tam po trzecie, była Gala Prime, to jest też freakowa federacja. Widzieliście, widzieli, widzieli wszyscy, jak do ciosa podbiegał, chciał go zaatakować, ochrona wbiegła, on jest od, też od niego kurwa po, o, o parę kilo lżejszy, yy, nigdy chyba nie trenował i co by było, gdyby nie ochrona? No wpadłby i go rozjebał, tak? Skacze do słabszych, skacze do mniejszych, a ma do mnie pretensje, że ja go uderzyłem, czy, czy coś tam, no. <laughs>
No i wiadomo, jak to wyglądało, ale on cię w końcu zdecydował popchnąć. Gdybyś do niego dopadł, co by się stało?
Nie no, już bym go zatłukł, już bym go po prostu zatłukł, już, już mu waliłem bombę.
A właśnie, było coś, widziałem, że...
Tak, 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 no chciałem mu takiego prawego sprzedać, ale tutaj ktoś mnie złapał za rękę, gdzieś tam przytrzymał i po prostu taki cios doszedł taki...
Teraz jaką dziarkę tutaj zobaczyłem, śmierć konfidentu.
I jeba trzydziesiątki. <laughs>
No, kontynuujmy.
Sztywne, sztywne, sztywne zasady.
Kontynuujmy. I dostał tego prawego czy na gardę?
Nie, dostał tam, ale jakoś go tak może lekko otarłem, nie wiem, tak mi się...
No tak, bo on się śmiał i właśnie widziałem, że to była pięść, się zdziwiłem, że tak jakoś to przeszło bokiem.
Nie no, jakbym go trafił, to by tam nieprzytomny leżał z dwie godziny.
No i byś nie dostał walki, którą miałeś za tydzień, za fajną wypłatę na Tauron Arenie. szesnaście chyba tysięcy ludzi, może wejść, czy dwanaście, nie pamiętam.
No, to już nie chodzi o pieniądze, ja nie walczę dla pieniędzy, to jest taki po prostu dodatek.
No ale nie szkoda by ci było walki? Gdyby się okazało, że ma na przykład złamaną szczenę?
To już by była dla mnie walka. <laughs> To nie jest osoba, do której podchodzę z szacunkiem, nie, nie lubię go. I czy ta walka by się odbyła teraz, czy by się odbyła się na gali w High League, nie robiłoby mi to po prostu... Przykro mi z tego powodu było, że szefowie tej federacji dali mi taką szansę, promowali mnie, wybili, można powiedzieć, mnie na inne grono odbiorców, a ja bym tak, coś takiego zrobił, to czyli okazałbym brak szacunku do nich, między innymi.
Jest.
Dlatego też tutaj nie chodzę i go nie szukam.
Okay. Jest też takie powiedzenie, że na każdego kozaka zdarzy się jeszcze większy kozak. Wiele osób pisze, że ty takim kozakiem jesteś dla Alana, że on nagle przy tobie nie jest taki, jak był wcześniej. I teraz mam pytanie do ciebie, kto dla ciebie byłby takim kozakiem, przy którym ty byś właśnie miał taką sytuację, że nie miałbyś się, wiesz, za bardzo jak odezwać?
Nie, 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 nie ma takiego chłopaka, czy jakieś, jakiegoś mocnego gościa w Polsce, czy na świecie, do którego bym nie, nie skakał. Jak trzeba, to do, z każdym mogę się bić. Tak jak mówiłem, mogę się bić nawet trzech na jednego, mi to nie robi, czy dostanę w pierdol, czy nie. Jestem charakterny i wyjdę z każdym i o każdej porze, także mi to tam nie, nie przeszkadza, kto jaki jest. Pewnie, że mogę przegrać. Nikt nie jest zawsze wygranym. Kiedyś każdy może przegrać, tak?
Wydaje mi się, że ty właśnie dlatego ludzie cię tak polubili i też budzisz takie kontrowersje, bo mówisz rzeczy, których nigdy nie mówił nikt wcześniej. Wydaje mi się, że nikt nigdy nie był tak pewny siebie, ale przy okazji chciał cały czas to udowadniać.
Tak, i każdy, też są osoby, które mnie wyśmiewają, o ten jest taki pewny siebie, ten tak pseudokozak, a ja po prostu jest moja tylko jebana pewność siebie, rozumiesz, że w siebie wierzę i wiem, że mogę wygrać z każdym i to jest po prostu zwykła pewność siebie, a niektórzy hejtują mnie za to.
Ale większość jest pozytywnych komentarzy, bo takie osiemdziesiąt procent. <laughs>
No jest, jest tak, na pewno nie da się tego ukryć, że, że no tylko no, pojawiło się też trochę negatywnych właśnie po tych rundkach.
Tak, ale też niech ludzie zobaczą sobie na YouTube, jak Alan się zachowywał wcześniej. Też jak prowokował mnie, też jak latał za innymi zawodnikami dużo słabszymi, którzy nic nie trenowali. Także on mi, kur, on ma jakieś pretensje, że go uderzyłem w twarz, a niech on sobie zobaczy, jak na chyba Alkomaster, tam gdzie pili. Wszyscy, jak on tam pierwszy kogoś odepchnął, później mu za, zajęło sierpa i jakieś tam coś tam popychanki jeszcze były. Także można powiedzieć, że zachował się równie dobrze tak samo jak ja.
To było ciosowi, czyli temu gościowi, którego później y, gonił na Federacji Prime.
Tak, yy, cios mi kibicuje, także ja też będę kibicował w tej walce, bo słyszałem, że będzie się bił z Alanem.
Najprawdopodobniej, jeżeli... A tam były jakieś wczoraj dyskusje na temat tego, kto wygra, kto przegra i w ogóle. Czy gdyby była możliwość postawienia na siebie pieniędzy, to jaką kwotę ty byś na siebie postawił?
Na siebie w walce z Alanem? Wszystko, co mam.
No, to ciekawe pytanie. Ile ma Denis Załęcki?
Nie, nie ma czym się chwalić. <laughs>
Dobra, czyli dwieście procent, że wygrasz.
dwieście procent.
A czego kibice mogą się spodziewać w takim razie?
Ciężkiego nokautu. A jak nie nokautu, jak yy, nie uda mi się go znokautować, chociaż w to wątpię, no to na pewno będzie to ciężka przyprawa dla niego. Przez pierwsze trzy rundy będę go męczył, męczył, męczył i naprawdę z bólu nie wytrzyma, sam się podda.
Dużo osób mówi, że Alan dobrze kopie, ale na przykład ja dostaję często wiadomości na Instagramie od różnych osób, które na przykładowo trenują z zawodnikami i dostawałem też takie wiadomości, że jak zobaczysz, jak Denis kopie, to nie będziesz mógł w to uwierzyć.
Yy, trenowałem karate Kyokushin od piątego roku życia. Trochę oczywiście nogi zaniedbałem, ale miałem yy, praktycznie prawie czarny pas, brakowało mi jeden egzamin. Po prostu skończyłem trenować, nie, już mi się nie chciało tego karate, bo wszystko, co się miałem, nauczyłem. Yy, mam ciężkie nogi, silne, yy, dużo, dużo mocno bardzo kopię. Także no zobaczcie na walce, co będę robił swoimi kopnięciami. No, po prostu urwę mu te nogi. <laughs>
I tym pozytywnym akcentem kończymy wywiad. Dzięki wielkie, Denis, wszystkiego dobrego.
Dzięki, pozdrawiam wszystkich.